Bangkok, można powiedzieć, jakby trochę oberwał rykoszetem, gdzie ta siła, która doszła do nas, ona była znacznie, znacznie mniejsza, ale mimo to była ogromna. Dla wielu z nas, ludzi, którzy tutaj mieszkają, to był pierwsze takie doświadczenie w życiu. Nie zdarza się to często. Ja sam siedziałem dosłownie w tym samym miejscu, gdzie siedzę teraz. Tak jak wspomniałem, było około 13:20. Sam miałem wtedy spotkanie w pracy, mieliśmy calla w trzy osoby. Na tym callu była moja szefowa i mój pracownik. Szefowa mieszka de facto 1,5-2 kilometry ode mnie, mój pracownik pewnie około 10. I nagle wszystko zaczęło się od niej. W sensie, wiesz, mieliśmy normalnie spotkanie, rozmawialiśmy tam z dwadzieścia kilka minut i ona nagle tak się zatrzymała i się pyta nas, czy czujemy to, czy coś słyszymy. Jakby, no nic wtedy nie słyszeliśmy, nic nie czuliśmy, wszystko było ok. Ona tak nagle jakby jeszcze raz zamarła i mówi: słuchajcie, ja muszę na chwilę opuścić calla, bo nie wiem, co się dzieje.